Siemanko widzowie! W tym odcinku nagrywam spiderki, rękawice Spidermana, e, film z rękawicami Spidermana. Zapraszam do oglądania, e, bo ten film będzie bardzo ciekawy. Będę grał z rękawicami Spidermana, ale to nie wszystko. E, spróbuję jeszcze znaleźć... Ym, mm, jak to się nazywało? Yy, poczekajcie. Widzowie, jak to się nazywało? Mm, bossa! Zabiję sobie bossa. Yy, wezmę safe. Będę miał mityczną pompę i mityczny karabin maszynowy. No i teraz zabijamy tego typa. No, no, ma chyba problem. Dobra, dobra, dobra. Leży. O, kolejny. Idziemy do niego. Okej. Dobra. Yy, otóż tam mamy bossa, to lecimy, widzowie. I w tym odcinku yy, postaram mieć same mityczne bronie. Yy, oprócz yy, tego miejsca. Oprócz, słuchajcie, yy, tego miejsca. Bo na tym miejscu to chyba... No na tym miejscu to będą takie spiderki, znaczy no, yy, przepraszam, yy, yy, no, je, yy, karabiny, karabiny maszynowe Red Eve, snajperki, dlatego no te rzeczy nie są yy, za bardzo mityczne, <laughs> dlatego uuu, dobra, i już mamy kolejne, kolejną rzecz. Mityczną. O nie, o nie, ale jej nie możemy wziąć akurat. Mamy rękawice, to, to one nam wystarczy. O nie, o nie, typek. O, idzie tu ktoś. Widzowie, zabijamy go. On jest w sejfie. Zabijamy go. Widzowie, widzowie, będzie po nim.
Leży. Ale łatwiutko z nim, widzowie, było. Wiecie? Bardzo łatwiutko. Yy, dobra, to sobie weźmiemy. Weźmiemy sobie też to, sok siorby. Dobra. Mamy y, same dobre bronie, tylko nie wiem, gdzie jest jeszcze jedna rzecz, ale to zaraz sobie ją znajdziemy. O kurczaki pieczone. Gdzie to jest? Tu nie. Aha. No dobra. Ale na razie sobie złoto pozbieramy. Na razie sobie wszystko pozbieramy na spokojnie. Okej. Dobra. Jeszcze tutaj. Tutaj, tutaj. Dobra, to sobie rozbroimy. Dobra. Zabieramy całe złoto. Calutkie. I teraz idziemy po tego mitycznego Skara. Tylko nie wiem, bo zależy, gdzie zabił ten typ bossa, bo... No jak mówię, on jest bossa. Ten Skar, dlatego nie wiem za bardzo, gdzie on zabił, zabijał tego bossa. Ale zaraz spróbuję go znaleźć. O! Kolejny chętny do bitwy. Widzowie, widzowie, kolejny. Co jest? To na dwa hity? Ale widzowie, jaki siton. Siema. O kurde, to nie tu. No, no, no gdzie on jest? O, o, o. Hello. <laughs> Tu jest, tu jest, tu jest, tak, widzowie, mamy to. Oto jest on, karabin szturmowy. Bierzemy go i mamy same mityczne bronie. Tak jak mówiłem, wszystko się udało zgodnie z planem. Dobra. Teraz, widzowie, yy, kończymy gierkę. Całą gierkę sobie zobaczymy, gdzie jest cała strefa. Strefa jest tam. Tam sobie na razie yy, polecimy. Aha, okej. <laughs> Okay. Gdzie?
Yy, dobra. Weźmiemy sobie skrzyneczkę. Będą pewnie jakieś ammo. Jak ammo? Aha, ja mam pełne. <laughs> Ale to będzie skrzynka. Aha, jeszcze. A, dobra. W nosie mam tą skrzynkę. O, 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 to co chciałem, widzowie, to co chciałem. I to się właśnie dzieje, widzowie. Mamy, wygrywamy gierkę teraz. No wiecie, no może nie do końca wygrywamy, ale z, z tym, jakby to, yy, to z tą bronią raserową to na stówkę wygramy. No tak, dziewięćdziesiąt osiem procent wygramy y, z tą bronią. Co tam będzie? O, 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 już typy się szykują do bitwy. Już są typy, już są. Dostał stówę, dobra. Olewam go, widzowie. Słuchajcie, olewam go. Ja sobie idę po moją ulubioną broń. Najbardziej kozacką na tej yy, mapie. I sobie idziemy do kręgu. Dobra, mamy to. Mamy, mamy, mamy to. Sobie to weźmiemy. To opełniamy do całości. Oj, oj. Okej. Dobra, wszystko jest zgodnie z planem, widzowie. No, powiem. Aha, i jeszcze... Ajajaj, zapomniałem o czymś. Widzowie, zapomniałem o czymś. Ym, zapraszam do klikania czerwonego przycisku pod moim kanałem na dole i no, łapkę do góry. Oczywiście.
Dobra. Gdzie by teraz pójść? Sobie weźmiemy naszego bota. Mm, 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 mm. Gdzie jest ten bocik? Bo coś nie wiem. Aha, dobra, on jest w środku. Już wiem, już wiem, już wiem. On jest tutaj. Dobra, tu sobie zobaczymy. Tutaj, o! Bierzemy go. Co to było? Co to było, widzowie? O, dziękuję ci, bo coś wystraszę. Jest coś ciekawego, czy nie? Hmm. Mm, zobaczmy. Za bardzo nie ma. No, ale możemy sobie wziąć to. Oto to. Ze spiderki, bo i tak już mamy <laughs> mało tych spiderek. To nam za bardzo nie wystarczy do gierki całej. No ale dobra. Teraz musimy uważać, bo jesteśmy... Ale się wystraszyłem. Widzowie, jakiego ja miałem stresa. No właśnie. Ale jak on nie trafił. Peter. Hmm. No dobra, to sobie poczekamy jeszcze. Okej.
Jesteśmy. W dupę mu będę strzelał. <laughs> Dobra, jesteśmy mm, sobie. Gdzie byśmy polecieli? Napiszcie w komentarzu, widzowie, gdzie byście, gdzie najczęściej lecicie yy, na mapie. Jakie jest wasze ulubione miejsce? Bo moje ulubione miejsce to było Tilted Towers, ale oczywiście musieli, Epic Games musiało go usunąć, widzowie. <clears throat> Yy, no, także trochę smutno. Dużo ludzi lubiało y, Tilted Towers. Tam ogólnie się budował y, kolejny budynek, ale no. Jak to Epic Games, widzowie, musiało to usunąć. Prawdopodobne, że w następnym sezonie będzie Pan Ciastek w karnecie w rozdziale piątym. Y, w karnecie się pojawi Pan Ciastek. Pan Ciastek był w rozdziale chyba pierwszym albo drugim. No to no, coś takiego, coś takiego. To on był w tych sezonach, znaczy rozdziałach. No i go później już nie było, bo go usunęli. A jak go usunęli, to już nie było ciekawie, bo no, jak było widać, sezon był trochę nudny bez pana Ciastka, ale prawdopodobnie w rozdziale piątym on jeszcze powróci. Dlatego nie ma się za bardzo o co martwić, widzowie. Yy, no. Mm, dobra, dobra. Yy, pa, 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 pa. Oj, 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 oj. Zadymka, zadymka, powiem wam, zadymka jest.
To jest zwykła dziurka. No, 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 uciekamy. Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam. Oh, what the hell? Uuu. No dobra, to będzie na tyle. Siemanko widzowie, pozdrawiam.